Tam ludzie siedzą i się opalają. Takie mam <laughs> wrażenie, jak w Zakopanem na Krupówkach. Albo gdzie indziej. Na, na Kasprowym Wierchu. Pod wyciągiem. Siedzą i się opalają na słoneczku i bardzo dobrze, bardzo dobrze robią. No a tu są w czasie lata te wszystkie pochowane teraz kwiaty orientalne, drzewka orientalne wystawione. No trochę cienia. No ładnie to wygląda. Zakończymy, idziemy dalej.